Witam Was ponownie. Ostatnia, trzecia runda tradycyjnego drafta Kaldheim. Idziemy 1-1. Mamy dobry deck. Z tej strony soltys oczywiście nagrywamy na potrzeby serwisu gamesmasters.pl, gdzie Was bardzo serdecznie zapraszam. Generalnie oczywiście chcemy zaczynać. Ta ręka jest klasy średniej, porządnej, więc trzymamy ją. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, Swampik. Gość gra prawdopodobnie BG, to się jeszcze okaże, bo może to po prostu jest ląd, który ma być snowem i tyle. Okej, Shapeshifter to mi nie pomaga, bo to akurat on przeżyje ten nasz tajny ruch. No, zagramy tak i tak. Czy ja chcę blokować? Wydaje mi się, że w sumie przy tej ręce blokowanie nie jest tragiczne, ale myślę, że jeszcze poczekam. Zobaczę, co on tam jeszcze ma. Może się okazać, że nie ma landropa albo coś w tym stylu. Ma landropa. Ma takiego ziomeczka, dobra. Zagramy sobie tak. Czy tak? Chyba tak. Czyli tego zbindujemy, bo nie mamy za bardzo chyba wyjścia. Bo on nie jest zombiakiem, więc będzie nas cały czas bolał. A to zagramy Hawka i zobaczymy, co on na to. Pytanie, czy atakujemy. Wydaje mi się, że chyba atakujemy. Bo ja i tak nie będę blokował tego. To zbyt ryzykowne. No, gramy na zielony kolor.
Dostanę tą trójkę, nic się nie stanie, a myślę, że chciałbym tego ptaszka chociaż jeszcze raz użyć przed jego śmiercią niechybną. Miejmy nadzieję też, że coś koleś na stół wrzuci jeszcze. A właśnie elfy, o to chodziło, to już jest lepiej teraz. Teraz możemy sobie zrobić tak. Przewinąć zbędny landzik. Zresztą niestety to jest snow covered land, no ale no zobaczmy, co tam się stanie. No, możemy ten wywalić. Zagrać tak. Powiedzieć zombie. No i widzę, czy... No, nie wiem, to jakiś może wybitny, powiedzmy, scenariusz, no ale no, nic na razie lepszego nie było do zrobienia. Być może zagrywanie ptaszka było błędem. To jest jedyne coś, co mogę się teraz zastanowić, że może po prostu... Okej, dobra, gościu mi tam coś zrzucił z ręki, whatever. My dostajemy dobry draw z góry. Oczywiście zapłacone jest to tragicznie, ale no już cokolwiek. No i ciśniemy lataczem i gościem z Menesem. Myślę, że damy radę tym docisnąć, chyba że gościu no coś fajnego tutaj stworzy. No to akurat niespecjalnie nas boli. Może mieć jeszcze jednego stwora oczywiście, to będzie już gorzej. Ma jeszcze jednego stwora, <laughs> okej. No dobra. To my tak. Tutaj aktywujemy. Tutaj aktywujemy. No i Coco Jumbo, no co zrobić? Będzie podwójny blok, jak znam życie. I teraz mam dwie tury, gdzie jak on nie ma odpowiedzi na tego typa, to przegrał. To się fajnie składa, że mam 3 niebieskie many. Możemy też zrobić coś lepszego chyba. Co to dokładnie robi? A, dwa elfy tworzy, dobra. No to zwrócimy mu rękę w takim wypadku. Pięknie. Bardzo się dziwię, że nie odpalił tego poświęcenia stwora za dobór dwóch kart. No, a w sumie jego wola, ale to było dziwne moim zdaniem. Moim zdaniem musi dobierać coś, co będzie mu Palimy dwukrotnie. Ma removal, tak? No, ma takie coś, dobra, okej. No i oczywiście Foretell. I teraz musi mieć jakiś odpowiedź na latające stwory. To nie jest odpowiedź na latające stwory, ale to może być jakieś tam poszukanie czegoś, co lata, ale to nie dało mu efektu, więc 1-0 dla nas, szybka gierka, fajna sprawa, to mi się podoba. Nie wiedziałem, że mój deck jest taki agresywny. Mist of Littjara na jego deck może być całkiem spoko. Ten Kraken, zastanawiam się nad nim, czy on jest za ciężki na jego deck. Draugura, wydaje mi się, że tam sobie spokój. Dołożę za to właśnie te misty chyba. On już wie o moim remowalu, tym, znaczy tym takim mass remowalu, więc też pewnie będzie bardziej ostrożny. No dobra, no cóż, no grajmy. Wydaje mi się, że jesteśmy w niezłej pozycji, żeby dać radę. Jego deck to po prostu BG, jego deck to BG, BG elfy, więc tutaj no, ten removal jest super, ten minus 3, minus 3 na wszystko, co nie jest danym stworem. No, okej, ten sam ziomeczek, jakoś z nim przeżyjemy. Z tego jestem zadowolony głównie dlatego, że mam naprawdę sporą ilość tych Snowlandów. To mi bardzo tutaj pomaga. Okej, no oczywiście nie blokuję. O, i to jest nasz cel. Pod Littjarę. Nie mam drugiej niebieskiej, to mnie boli tutaj w tej sytuacji. Bardzo boli.
No wydaje mi się, że po prostu zaatakuje. Jak chce się wymienić, to spoko. Jak się chce wymienić, to już pewnie jest symbol, że ma drugiego tego typa. A skoro prawdopodobnie ma drugiego tego typa, to zastanawiam się, czy jednak nie chcemy tego typka ubić tutaj na miejscu. Tak, wydaje mi się, że go po prostu ubijemy. Wszystko byłoby pięknie, gdyby miał drugą niebieską manę tutaj w tym spocie. No ale co zrobić? Dojdzie stworeczek, jasne. O, dobraliśmy to, co chcieliśmy dobrać w sumie, ale najpierw wydaje mi się, że na spokojnie sobie zagram po prostu Shadow Sage'a i dołożę sobie życie. To oczywiście jest kiepski gain life, no ale lepsze to niż nic. Więc zobaczymy, co on tam wykombinował. Jeżeli teraz się jakoś strasznie mocno tutaj rozłoży, to ja oczywiście użyję Mass Removalu. Jeżeli nie, no to będę sobie czekał spokojnie. Uuu, to jest duże. Musi być zblokowany, ok. Czy on jest w stanie zabić te dwa stwory? No w teorii jest, ale wydaje mi się, że jak zablokuję, on ma 6 z przodu, ja mam 7 z tyłu. No spróbuję jednego zabić, no co zrobię? Jak ma jakiś removal, to jest słabiej, no ale cóż, życie. No i drugi niebieski zaś nie mam, co? Najpierw zrobię tak. Zrobię tak. No i próbuję się z nim ścigać, bo nie mam wyjścia tak naprawdę. On musi też więcej skomitować na stół. Ja w najgorszym razie mogę zagrać blokera. Oczywiście on tu może mieć jakiś, no to jasne, może użyć tego remowalu, dołożyć te elfy. To mnie tam powiedzmy jakoś boli, ale nie jakoś strasznie.
Mogę zagrać tak, dołożyć to, dopłacić. Teraz jego atak już nie jest taki dobry. Poza tym mój gościu ma hexproofa, więc to też dużo zmienia. <clears throat> Okej, no to jest akurat bardzo bolesne. Okej. Możemy zagrać tak. Nazwać Wizard. Zaatakować za 4. Wstawić blokera. I mieć nadzieję, że nie ma jakiegoś remowalu, bo to wtedy może mi zepsuć zabawę. A ja bym bardzo chciał... Ok, White Crown, ok. No to jest bolesne. Muszę to przeczytać. Aha, as long as it untapped, ok. To zrobimy decline. Będziemy mieć blokera 0,5, to nie jest najgorzej. Zagramy takiego ziomalka. Zagramy takie coś. A tego. Walimy tu. Atak za 1. No ten gość akurat jest bardzo mocny.
Teraz pytanie, czy chcemy to poświęcać, czy jeszcze mieć blokera. Wydaje mi się, że jeszcze chcemy mieć blokera. Dołożymy takie stapowane. Odpalimy gościa. Odpalimy land. Odpalimy land. Zaatakujemy wszystkimi. Okej. A, powinien dopalić, no ale gość i tak poddał, więc w sumie chyba tego nie przeliczyłem. Myślałem, że jeszcze brakuje mi dwóch obrażeń, a to było idealnie. Mogłem dopalić po prostu i zabić. No cóż, no. Jak widać siadło, czyli 2-1. Ten deck, wydaje mi się, że no taki bym go wstrzelił, że on był 2-1, jak sobie zaraz go zobaczycie. Ja jeszcze go tak przeanalizuję, co się sprawdziło, co się nie sprawdziło i tak dalej. To myślę, że to będzie dla was też ciekawe. Tylko oczywiście jak zwykle się musi dograć. Nie wiem, czemu zawsze po grze on mi gdzieś szuka serwera. A to już whatever, dobra. I teraz jak sobie to przejrzymy, to wydaje mi się, że no, żeby to zrobić 3-0, może faktycznie brakowało z dwóch, trzech lepszych pozycji. Nie wiem, ta karta moim zdaniem jest taka sobie akurat, przynajmniej tak się okazywała w tym deku. Pewnie ona jest dobra na agro, ale akurat w tym deku niespecjalnie mi się przydawała. No, Hawk na pewno byłby dobry, gdyby nie zginął tak szybko, ale to jest akurat karta, która mi się podoba bardzo. Wydaje mi się, że tutaj, no, może zamiast tego Fatefula byłby lepszy jeden, na przykład taki Priest 04, który by więcej robił jednak w late game'ie. Ten splash moim zdaniem, no, był w zasadzie bezbolesny, więc też uważam, że dobrze było go dać. No, z tych pozostałych kart jestem mniej lub bardziej zadowolony. No może ten <laughs> Kraken był zbyt optymistycznym wariantem, ale wydaje mi się, że przy 11 Snowlandach to była dobra opcja. No właśnie, pytanie, co tutaj ewentualnie dołożyć? Czy Annul jest mainową kartą na przykład? No moim zdaniem nie jest wciąż, jednak tutaj to jest dobra karta jako sideboardowa. Na pewno Stroke się przydawał i fajnie mieć go w side'zie.
No i to tyle z ciekawszych opcji. Wydaje mi się, że niepotrzebnie chyba, chociaż nie wiem, czy Mists of Littjara jest lepsze od tego Winter Crowna, czy Winter Chroma. O co chodzi, że no to oczywiście dowolnego stwora zmniejsza do zera i jeszcze pinguje, ale ta karta po prostu jest też sztuczką, prawda, w kombacie, więc wydaje mi się, że akurat mój deck bardziej potrzebował takiego czegoś jak sztuczkę w kombacie. Na pewno się da złożyć lepszy deck na tym Narfim. Zdecydowanie można mieć tych zombiaków więcej i to może gdzieś tam pewnie łatwiej chodzić, lepiej chodzić. Tej karty chyba nie widzieliśmy przez całą grę ani razu, przez całe trzy partie ani razu. No generalnie myślę, że jestem zadowolony. No ten deck, no tak mówię, no wydaje mi się, że gdyby nie te erkowe anioły, to byśmy dali radę też tym deckiem numer 2, gdzie tam po prostu ten gościu robi nagle 4 anioły, prawda, i jest po grze. No więc tyle ode mnie. No myślę, że to jakiś będzie dla Was fajny materiał do analizy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Oczywiście tak jak zawsze zapraszam na Gamesmasters. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, miłego dnia.